Trget. O, tu Was dzisiaj zabieramy i tak to się prezentuje. Słoneczko pięknie świeci, jachty stoją, marina, wioseczka, a my zaraz idziemy zobaczyć, jakie tam plaże się znajdują i co tam się w ogóle daje. Jeszcze w drugą stronę oko moje zostało przykute poprzez takie śmieszne kółka. Może to jakieś hodowle.
Plaża Rupa, znajdujemy się na niej, jest to jedna z ostatnich plaż w tej miejscowości. Dlaczego pokazujemy Wam to miejsce? Ponieważ, jak już wiecie i ci, którzy nas dłuższy czas śledzą, odkrywamy dla Was Istrię. I tą również nieznaną. Czy zobaczycie u nas duże aglomeracje turystyczne? Kto wie, może i zobaczycie. Ale na razie chcemy Wam pokazać te fajne miejsca, w których, tak jak widzicie, nie ma ani jednej osoby oprócz nas. Łatwo było tutaj dojechać.
Jedziemy na plażę do miejscowości Trget. Byliśmy wszyscy w Plomin Luka, tam jest taki właśnie fiord, my to nazywamy, a jest to taka zatoka. Tam jest rzeki Poljunica, a Trget jest takim fiordo zatoką rzeki Rasza. Przejeżdżamy tutaj, zaczęliśmy nagrywanie wokół takiego wielkiego eksportu skupu drewna. Wcześniej minęliśmy jakieś pozostałości kopalni. Możliwe, że poza sezonem wybierzemy się na oglądanie tamtych starych kopalni w miejscowości Rasza. Ale jako że teraz głównie chodzi nam o słońce, morze i wakacje, no to kopalnie nas mniej interesują <laughs> i jedziemy tutaj wzdłuż rzeki, to jest rzeka Rasza. To jest w ogóle ta rzeka, która tam w Pazinie wpływa do jamy i właśnie wychodzi później z pieczary i właśnie tutaj do tego już po prawej widocznego fiordo zatoki się wlewa. Zobaczymy, co tutaj jest. Na końcu jeszcze w ogóle tej części Istrii znajduje się taka miejscowość jak Koromarczno, o ile dobrze to wypowiadam. I tam, co tam mamy, Iwonka? Taki kamieniołom widzieliśmy na Google Mapsie. Też jeszcze nie byliśmy, więc...
Ale pojedziemy.
Co to, granica?
No graniczny przyjazd. To jest wodna granica może być.
Co? Dziwna sprawa jakaś taka. To, to tutaj można w ogóle jechać?
No tutaj tak, ale nie możesz za tym słupem, za tym ogrodzeniem.
Aha, że stamtąd jakiś prom jakichś tych rzeczy odsprzedanych i one już...
Ciekawa sprawa. Dobrze, nagrywamy drogę.
O, a tutaj jak ktoś by się zbyt rozpędził, to i do wody można wpaść.
Należałoby już szukać miejsca parkingowego, bo mamy sześćset metrów.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj ja widzę, że tu jest taka taka atrakcja lokalna z tą drogą.
I to jesteśmy w Trgecie.
Jakie agawy wiszą w ogóle ze zboża.
Piękne, moje też takie będą.
Co on tutaj mryga?
Tu się z innymi się witał.
Z innymi się witał, dobra.
Tak. No, no to dojechaliśmy. No jak na trzydziestu mieszkańców, którzy tutaj są, to łódek dosyć sporo.
A pa, jaka fajna ta drewniana, taka luksusowa, jak piracki statek. Z takim czerwonym dołem. No jakieś domki są. Ale ludzi nie ma. Aha, tam jest ta niby plaża. Parking osiemdziesiąt metrów. Luka Trget.
Elizabeth.
Gdzie tu się ten parking ma?
Ślepa ulica.
Tu nie można. To wygląda jak parking. I co?
Chyba nawet publiczny jest miejsce.
Elegancko. No to bliziutko się podjeżdża pod morze. No pytań.
Tu może pod tamtymi krzakami.
Pod tamtymi krzakami. Okej. Znaczy to też nie jest tak wysunięte w morze. W morze to jesteśmy w zatoce, podobnie jak Plomin. Zobaczymy, jak to wygląda zaraz za tymi krzakami.
Również z parkowaniem samochodu nie było problemu. Parking bezpłatny, zaraz przy plaży. Jeżeli mielibyśmy ocenić, co tutaj tak naprawdę charakteryzuje, jakie walory są tej plaży, to już spieszę Wam z wyjaśnieniem. Jest to plaża niesamowicie łatwa w dojściu, ponieważ przy samym parkingu znajdują się schody, a za nimi jest ciąg plaż. Dlaczego mówię o ciągu plaż? Ponieważ ta Rupa tutaj, gdzie się znajdujemy w tej zatoczce aktualnie, jest to plaża ostatnia. Po drodze jest też plaża Get. I tak naprawdę co jeden zakręt wyłania nam się nowa. My doszliśmy specjalnie dla Was na same zakończenie, bo chcieliśmy zobaczyć, co tutaj tak naprawdę można zobaczyć. Jak widzicie, bardzo dużo statków i jachtów. Były ostatnio bardzo duże opady deszczu i też sztormy, dlatego też sporo glonów, które są tutaj wyłowione. A dodatkowo nie jest to morze typowo, jakby to powiedzieć, morskie. Znajdujemy się w ujściu rzeki Rasza, która tu właśnie spotyka się z morzem. Dlatego też ja tutaj na odważnego dzisiaj, bez butów do wody, ponieważ na tych kamieniach jest dosyć wygodnie. Także nawet jeżeli zapomnicie zabrać ze sobą butów do wody, to możecie tutaj swobodnie pływać. Co to to jest?
O mule. Siedzą one tak, trzymają się mięśniami. Tu lekko otwarte, ale się zamykają, jak wychodzą z wody.
No, można je tu od kolonii odczepić, ale nie będziemy im tego robić. Zbieracie je. My kiedyś w Portugalii to gotowaliśmy. Czyścisz, gotujesz i smacznego. A w restauracji, no to w tańszych miejscach za osiem euro czy za dziesięć, a w prestiżowych, jak jeszcze ci to posypią jakimś koperkiem, to i pod trzydzieści. I mówią, że to specjalny tu przysmak. A tak naprawdę to takie jedzenie dla biedniejszej grupy społecznej. W morzu rośnie. Ja je oddam, może ktoś znajdzie, kto będzie głodny. I patrzcie, jak tu śmieszne dno jest. I woda ciepła. Najcieplejsza woda, jaką tutaj mamy w, w okolicy, bo ten y, fiord czy ta zatoka jest dużo dłuższa od Plomin Luka i zakrętowa. Także tutaj jest ultra ciepło już nawet początek czerwca i po deszczu. Na tą porę roku najcieplejsza woda. Jesteśmy na plaży w Trgecie. E, tutaj tymi pięknymi e, ujęciami z góry mogliśmy obejrzeć tą małą osadę, która jest no, ładna, urocze położona na wzgórzu, aczkolwiek chyba liczy około trzydziestu osadników, tak jak wyczytaliśmy na jakimś niemieckim źródle. Co tutaj jeszcze jest ciekawe, dookoła widzieliśmy jakieś hodowle czegoś, jakieś ryby, może jakieś dorady, może tuńczyki, albo jakieś rodzaje muszli. Tam też widać jakieś, nie wiem, domki na wodzie, na pomostach. I co to tam jest? Rybacy ryby obrabiają? Taką mają tą wyspę z domkami. A to, no były tu takie różne płycizny, gdzieś tam jak chodziłem po wodzie. Może faktycznie tam jest też jakoś płycie i postawili takie hangary na wodzie. Jest to zdecydowanie taka tutaj osada, zagłębie łódek, portowo, nie wiem czy też rybackie, może i rybackie. Słyszeliśmy, że znajomi mają tutaj jachty, do, które wynajmują, pewnie któryś z tych tutaj położonych. To jest większa marina nawet niż w Plomin Luka. Piękny widok, aż się na te łódki zapatrzyłem. Tutaj zaraz za winklem jest plaża Get, więc tak naprawdę to się idzie stamtąd od parkingu z plaży Get lub schodząc na nią w dół. Tutaj jak wyjdziecie za winkiel, to są nawet dwa takie zestawy betonowych ławeczek, gdzie nawet możecie sobie kulturalnie swój własny piknik, więc jeżeli ktoś tak wczasuje budżetowo, to i może w kulturalnych warunkach zjeść sobie z widokiem na morze lub też na zatokę.
Bardzo fajnie, z własnym prowiantem można tu przychodzić. Wygodnie wczasować, więc nie wszystko musi się odbywać na ręczniku w pozycji leżąco, klęcząco, siedzącej. Nie spotkaliśmy tutaj żadnych e, toalet ani pryszniców. Możliwe, że źle szukaliśmy, bo my od razu zeszliśmy z parkingu w dół i w lewo, czyli od cywilizacji i tu w tą stronę ich nie ma. Yy, czy woda tutaj jest tak bardzo słona? Może nie jest tak bardzo słona, jak w morzu może być. Aczkolwiek no nie spłukałem się, ubrałem takie polo dość z grubej bawełny, to gdzieś tam co niegdzie mnie tam szczypie na plecach, więc jednak trochę soli jest w tej wodzie. Faktycznie może nie jest to tak bardzo słone, jak mogłoby być, ale jakiś prysznic mógłby się przydać. Jeszcze zajdziemy do końca, do miejscowości, możliwe, że tam jest jakiś prysznic. Woda tutaj jest zadziwiająco ciepła, jest początek czerwca, a tak naprawdę czułem, jakby woda była jak w lecie, porównując Plomin Luka, gdzie już woda jest cieplejsza niż na otwartym morzu, to tu jest jeszcze cieplej i dużo przyjemniej się pływa, więc to jest taki faktor, który należy rozważać, jeżeli jesteśmy tutaj przed sezonem lub po sezonie, w Trgecie woda będzie cieplejsza.
A żeby o porządek dbać, to są kubły i to nawet sporo.
No i ta główna plaża, jak widzimy, to taka mniej ciekawa. No ta woda, no niby czysta, ale widać te kamienie glonami porośnięte, więc jak obrócimy kamerą, my byliśmy tam na końcu, to tam już jest fajnie. To jeżeli do Trgetu, to tam na koniec. Tam nikogo nie było, to też nawet lepiej. Ale tu też nikogo nie ma, ale, ale tutaj średniawo. Idziemy zobaczyć do centrum. Uuu, jaka meduza! To jest na pewno parząca. Podniesiemy tą meduzę, zobaczyć, jak ona od dołu wygląda. Uuu, ale ciężka. Ona płynie? Czy nie żywa? Pa! Idziemy ją odstawić, co? Może nie żywa, ale ma bardzo gruby ten płaszcz. On ma grube parę centymetrów takiego żelka. Może nie żywe, nie wiem. Chyba rusza się. Rusza się, czy się nie rusza? Coś tu próbuje kopać, czy to fala ją kopie? No dobra, odwrócimy ją, co? Fup i płyń tam. Spadaj.
Tutaj mamy wszystkie informacje i co? I nie ma pryszniców, ale są jedna, dwie restauracje.
Także takie tutaj też łódki i sporty wodne można w Trgecie zrobić.
Zaraz na nadbrzeżu, ja tu widać wodę nawet w tle, to ja tu widzę takiego wielkiego osta. Taki gigantyczny oset, ale no w zasadzie nie kujący i ma takie kulki. I ktoś mi proszę powiedzieć w komentarzu, czy to jest karczoch, czy tylko tak wygląda.
Chodź, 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 znalazłam sklep chyba. Chodź, zobaczymy. Jest sklep z widokiem nad morze.
Sklep.
Nie, zamkniętym. Do czternastej, a tak to do trzynastej.
A.
Zatworeno niestety.
No bo już później jest. Ale ty, i co, tak wychodzisz ze sklepu?
I proszę bardzo. Czy spodziewać się należy tutaj tłumów też w sezonie letnim, w wysokim sezonie? Z pewnością sprawdzimy, bo jak na razie bardzo nam się to miejsce spodobało i z pewnością zrobimy jeszcze niejedną fajną fotkę. Także dajcie znać, jak Wam się podobała ta wycieczka i ta plaża. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!